Tak, możesz mi jeszcze teraz ustawić tę kamerę, tak jakbyś był moim widzem. Ewentualnie jakbyś na przykład zauważył,
No. A ty masz w sensie środku, tak?
że tak, powinienem być na środku.
Dobra, teraz jest w porządku. Nie jest za blisko. A dobra, a nie, w sumie nie, dobra.
Ewentualnie mogę jeszcze tak podjechać. To możesz przestawić ewentualnie to jest ok, tak?
Jest git, dobra. No.
Dobrze. Hello, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Księgowy po godzinach. Ja nazywam się Szymon Mońko i dzisiaj porozmawiamy na temat sprzedaży samochodów pod kątem podatkowym. I nie mówimy tutaj tylko o sprzedaży samochodów w firmie, bo jednak większość odcinków tutaj na tym kanale dotyczy firm, no ale też powiem, jak to wygląda, jeżeli po prostu osoba fizyczna sprzedaje samochód. Także zapraszam Was do oglądania tego odcinka. Zacznijmy od tematu sprzedaży samochodu przez osobę fizyczną innej osobie fizycznej, ponieważ tutaj sprawa jest dość prosta i tak naprawdę nie trzeba za dużo tłumaczyć. Sytuacja wygląda w ten sposób, że spisujemy umowę kupna-sprzedaży, tak? Sprzedający sprzedaje kupującemu samochód na określoną wartość. I jeżeli chodzi teraz o obowiązki podatkowe, po stronie nabywcy powstaje obowiązek zapłaty podatku od czynności cywilnoprawnych w wysokości 2% od wartości tej umowy, tak? Czyli powiedzmy, jeżeli samochód jakiś tam sprzedaje za 10 tysięcy komuś, to ten ktoś musi zapłacić właśnie to 2% od tych 10 tysięcy. Jeżeli chodzi o nabywcę, o Jezu, kurwa, sprzedawcę. Jeżeli chodzi o sprzedawcę, to tutaj nie ma obowiązku zapłaty żadnego podatku. No jeżeli jakiś byłby do zapłaty, to byłby to PIT, tak? Podatek dochodowy od osób fizycznych. Wyjątkiem jest sytuacja, jeżeli sprzedajemy samochód szybciej niż po 6 miesiącach co najmniej od daty nabycia takiego samochodu przez nas, tak? Wtedy musimy ten PIT zapłacić od dochodu z tej sprzedaży. Ten dochód ze sprzedaży wylicza się w ten sposób, że mamy przychód ze sprzedaży minus koszty, czyli cena nabycia tego samochodu, no pomniejszono ewentualne jakieś koszty jeszcze dodatkowe, nie? Jeżeli by wystąpiły. Teraz zajmijmy się tematem sprzedaży samochodu przez osobę fizyczną prowadzącą działalność gospodarczą, konkretnie samochodu, który jest środkiem trwałym w tej jednoosobowej działalności gospodarczej. Taki przychód będzie opodatkowany podatkiem dochodowym I teraz, jak może wiemy albo nie wiemy, mamy trzy sposoby opodatkowania osób fizycznych, czyli mamy zasady ogólne, podatek liniowy i mamy ryczałt od przychodów ewidencjonowanych. Mamy też kartę podatkową, ale karta podatkowa jest na ten moment już taką wymierającą formą, której na ten moment też nie można wybrać już od pewnego czasu, więc nie będę się w kartę podatkową zagłębiał, udajemy, że jej nie ma. Jeżeli chodzi teraz o sprzedaż samochodu właśnie przez taką osobę fizyczną na zasadach ogólnych, no to wygląda to w ten sposób, że jest to normalnie sprzedaż opodatkowana podatkiem według skali wtedy, tak? Czyli 12 albo 32% w zależności od tego, jaki mamy aktualnie ten dochód w ciągu roku, w którym jesteśmy momencie. I teraz w jaki sposób znowu sprawdzić ten dochód, nie? Jak to wygląda? Zasadniczo ujmujemy to w ten sposób w księdze przychodów i rozchodów, że w kolumnie ósmej, czyli te pozostałe przychody, mamy wartość sprzedaży, tak, tego samochodu. Powiedzmy, niech będzie znowu to cena 10 tysięcy. Oprócz tego w pozostałe wydatki, my tak w cudzysłowie wyksięgowujemy niezamortyzowaną wartość tego samochodu. No i powiedzmy, że na przykład wartość księgowa tego samochodu niezamortyzowana to było 5 tysięcy, tak? Czyli mamy 10 tysięcy po stronie przychodu, 5 tysięcy po stronie kosztów, w kolumnie 13 pozostałe wydatki. Różnica to jest 5 tysięcy i od tych 5 tysięcy odprowadzimy podatek według skali. Analogicznie, jeżeli płacimy podatek liniowy, tak samo wygląda ujęcie tego w księdze przychodów i rozchodów, tylko że wtedy już zapłacimy podatek według tej jednej stawki 19%, którą cały czas płacimy. A jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o ryczałt od przychodów ewidencjonowanych? W zasadzie no tak samo jak każda inna sprzedaż. Tutaj opodatkowujemy to również tym ryczałtem. Tutaj tylko już opodatkowujemy wartość sprzedaży, przychód, nie ma tutaj żadnego kosztu i opodatkowujemy to stawką najczęściej 3% wtedy tego ryczałtu. No i normalnie płacimy w danym miesiącu od tego podatek. A teraz jak to wygląda, jeżeli chodzi o spółki? Spółka też może mieć samochód w środkach trwałych i chce ten samochód sprzedać. Taka transakcja również podlega opodatkowaniu podatkiem dochodowym od osób prawnych, czyli CIT-em, według stawki, jaka jest akurat dla danego podatnika w danym momencie, czyli to będzie 9 albo 19%. I tutaj sytuacja wygląda w zasadzie analogicznie jak na zasadach ogólnych czy na liniówce, czyli przy prowadzeniu księgi przychodów i rozchodów. Mamy cenę sprzedaży, którą ujmujemy jako pozostałe przychody operacyjne. Natomiast kosztem uzyskania tego przychodu jest wyksięgowana, niezamortyzowana wartość tego samochodu i Kurwa, no co ja mam dzisiaj, nie mogę. Czyli powiedzmy znowu, mamy samochód, który sprzedaliśmy za 50 tysięcy, natomiast w księgach wartość tego samochodu wynosiła powiedzmy 55 tysięcy. O, tak zrobimy teraz trochę odwrotnie, żeby było, że stratę mamy, już nie zaspoilerowałem teraz. 55 tysięcy, czyli mamy przychód pozostały operacyjny 50 tysięcy. 55 tysięcy mamy te pozostałe koszty operacyjne, tam najczęściej analityka, tam wartość niefinansowych aktywów trwałych. No i różnicę mamy 5 tysięcy, ale tym razem na minusie, bo przewyższa nam koszt, czyli mamy stratę na tej sprzedaży. Z jakichś powodów może tak być, tak? Samochód na przykład może być uszkodzony i wtedy sprzedajemy poniżej jego wartości, jaką teoretycznie on by miał, gdyby na przykład nie był uszkodzony, tak? Takie sytuacje też mogą się zdarzyć. Czyli podatki dochodowe mamy tutaj omówione. Jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o VAT? Jeżeli chodzi o VAT, to sytuacja wygląda w ten sposób, że normalnie ta transakcja podlega pod VAT, ponieważ jest to dostawa towaru lub usługi, no w tym przypadku konkretnie towaru, tak? Czyli samochodu, który sprzedajemy. I nieważne, że nie zajmujemy się normalnie samochodami, w sensie sprzedażą samochodów i jest to tylko taka właśnie ta pozostała działalność operacyjna, nadal to podlega opodatkowaniu VAT. Jeżeli jesteśmy podatnikami zwolnionymi z VAT, z artykułu 113, tak, czyli do limitu 200 tysięcy złotych, jeszcze w tym roku 200 tysięcy złotych rocznie obrotu, to wtedy też ta transakcja może podlegać zwolnieniu, no chyba że byłaby to właśnie na przykład taka transakcja, która spowoduje przez nas przekroczenie tego limitu, no to wtedy już normalnie trzeba ten podatek zapłacić 23%. Jeżeli nie, to stosujemy zwolnienie. Jeżeli jesteśmy czynnymi podatnikami VAT, nie korzystamy z żadnego zwolnienia, no to tutaj wystawiamy fakturę ze stawką 23%. Jest to dość logiczne. Oczywiście wiadomo, że taki VAT wcześniej prawdopodobnie sobie odliczyliśmy, kiedy nabywaliśmy ten samochód. Więc tak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o VAT. A teraz jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o PCC? Bo na początku powiedziałem, że jeżeli osoba fizyczna osobie fizycznej sprzedaje samochód, który jest starszy niż to pół roku, w sensie sprzedawca sprzedaje ten samochód po co najmniej pół roku jego użytkowania albo nieużytkowania, po prostu po co najmniej 6 miesiącach nabycia go, no to płaci to PCC, nie? Tutaj nie płaci PIT-u. A tutaj później, kiedy mówiłem o tych wszystkich formach działalności, tak, czy to jednoosobowa działalność, czy spółka, mieliśmy podatek dochodowy do zapłaty, no to pytanie, czy nabywca płaci PCC od takiego nabycia? I odpowiedź brzmi, W zasadzie nie. Natomiast nie wynika to z tego, że ta druga strona płaci podatek dochodowy. Ja już mówię, o co chodzi. Zasadniczo istnieje w Polsce taka zasada, która nie jest zapisana nigdzie bezpośrednio, natomiast ona wynika pośrednio z konstytucji i ordynacji podatkowej, która mówi o tym, że jedna transakcja nie może być opodatkowana dwoma podatkami bezpośrednimi. I często na tej podstawie ludzie, opierając się, mówią, że no skoro tutaj mamy zapłacony podatek dochodowy, no to nie możemy opodatkować tego drugim podatkiem, czyli PCC. Ale PCC jest podatkiem pośrednim, więc takie tłumaczenie jest błędne, dlatego że jedna transakcja może być opodatkowana wieloma podatkami pośrednimi. Przykład, jeżeli sprzedajemy papierosy albo alkohol, taka transakcja jest opodatkowana dwoma podatkami pośrednimi, ponieważ jest opodatkowana akcyzą i jest opodatkowana VAT-em. Czyli jest to taka, bym powiedział, <laughs> jest to taka typowa transakcja, która jest opodatkowana dwoma podatkami pośrednimi, która występuje w zasadzie na co dzień w rzeczywistości gospodarczej. Jednak rzeczywiście, kiedy mamy sprzedaż samochodu przez firmę, to ten nabywca nie płaci PCC, ale wynika to z wyłączenia, które jest zapisane bezpośrednio w ustawie o podatku od czynności cywilnoprawnych. W artykule 2 punkt 4 tej ustawy jest powiedziane, że PCC nie podlega transakcji, jeżeli jest opodatkowana VAT-em, czyli jeżeli podlega pod VAT, to nie podlega pod PCC. I teraz spójrzcie, jeżeli mamy osobę fizyczną sprzedającą drugiej osobie fizycznej, osobę fizyczną prowadzącą działalności gospodarczej, sprzedającej drugiej osobie fizycznej taki samochód, to ten sprzedawca, on nie podlega pod ustawę o VAT, dlatego to PCC nabywca musi zapłacić. Natomiast ci wszyscy później podatnicy, którzy mają tę działalność gospodarczą, zawsze będą podlegać pod VAT, jeżeli prowadzą działalność gospodarczą właśnie w tym sensie ustawy o VAT. Dlatego i nawet jeżeli są zwolnieni, to oni też podlegają pod VAT, tylko po prostu ze stawką ZW. Nie? To jest, trzeba o tym pamiętać. To, że transakcja nie ma tego VAT-u, że ten VAT wynosi 0, to nie znaczy, że ona nie podlega pod VAT. Ona podlega, tylko że po prostu jest zwolniona z jakiegoś powodu, tak? Albo do limitu, albo przedmiotowo z artykułu 43. Więc taka transakcja będzie zawsze podlegała pod VAT i dlatego też tego PCC tutaj nie ma wtedy po stronie nabywcy. Taka sytuacja mi teraz przyszła do głowy z komornikiem sądowym. Komornik sądowy nie prowadzi działalności gospodarczej w świetle ustawy o VAT, on pod VAT nie podlega, dlatego jeżeli on by sprzedawał ten samochód, nawet wystawiając jakąś tam fakturę z tym NIP-em i tak dalej swoim, to i tak będzie do zapłaty PCC, dlatego że właśnie on nie podlega pod VAT, ta jego działalność. I to nie jest tak, że komornik jest zwolniony przedmiotowo z artykułu 43, tylko po prostu nie podlega opodatkowaniu VAT, dlatego że nie prowadzi działalności gospodarczej, mimo że może się wydawać, że ma tam jakąś firmę, zarabia i tak dalej. I jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to byłoby w zasadzie na tyle, choć temat samej sprzedaży samochodu nie jest jeszcze do końca wyczerpany. Natomiast, żeby odcinek nie trwał pół godziny, w kolejnym odcinku, jakby drugiej części tego, porozmawiamy o ewentualnie alternatywnych formach dokonania transakcji, przeniesienia własności z jednego podmiotu na drugi, alternatywnej do sprzedaży, alternatywnych nawet do sprzedaży, i omówimy sobie, jakie są ewentualnie tego konsekwencje podatkowe. Nie żebym tutaj zdradzał Wam jakieś sposoby, jak oszukiwać państwo i unikać opodatkowania, broń Boże, ale zapraszam do oglądania również tego kolejnego odcinka. A na ten moment dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Standardowo zostawcie łapkę w górę, jeżeli odcinek Wam się podobał. W dół nie zostawiajcie, bo będzie mi smutno. Tylko miłe <laughs> komentarze, bo złe będę usuwał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku za tydzień, w środę, odcinek merytoryczny właśnie dalej kontynuujemy, tak, dalej kontynuujemy, nie ma tak, ale coś dalej, to wiadomo, że kontynuujemy. Za tydzień w środę odcinek merytoryczny, będziemy kontynuować temat sprzedaży aut, a w sobotę standardowo weekendowy, już zapomniałem nawet co, weekendowy bilans. Pa. Przy okazji mógłbym kiedyś w ogóle zrobić film właśnie o tym, czym się różni zwolnienie z VAT-u od podleganie pod VAT, bo to wydaje mi się, że to jest coś takie, że ludziom się to, w sensie księgowym nawet, nie, że jakby nie ma VAT-u, to nie ma VAT-u, nie? Jakby co za różnica, czy nie podlega, czy jest zwolniony.
Ciepło akurat pójdę, bo nie widzę kamery.
Dobrze. <laughs> Wtedy mówię się, kadr fajny, super, no to sobie okulary i będzie, o chuj.
Nie, no nie, nie. No, to jest dobrze, jest dobrze.
Jest dobrze, tak? Dobra. Analog, nie, ale nie drop się. Najczęściej według stawki 3, bekłem trochę. <laughs> Nie.